Laptop za 22 zł miesięcznie? Tak, w Media Expert dostosuj cenę do swoich potrzeb. W elastycznych ratach 0% laptopy już za 22 zł miesięcznie. Na przykład laptop do pracy i nauki HP Pavilion teraz w ratach 0% już za niecałe 52 zł miesięcznie. Laptop gamingowy Acer Nitro 5, grafika Nvidia GTX 1650 teraz w ratach 0% już za niecałe 59 zł miesięcznie.
Teraz ceny w dół.
Już od soboty w Lidlowych, czyli niskich cenach. Coś dla zdrowia i urody. Pulsoksymetr, który mierzy poziom nasycenia krwi tlenem i częstotliwość bicia serca. 59,90. Bezdotykowy termometr do pomiaru temperatury ciała i przedmiotów, na przykład butelek dla niemowląt. Też za 59,90. A zestaw do manikiru i pedikiru w super cenie. 69,90. To, co kupiłeś online w Lidlu, odbierz w paczkomacie InPost. Bezpiecznie, wygodnie, gdzie i kiedy chcesz.
Ostatnie miesiące były dla mnie bardzo stresujące. Zresztą kto z nas tego nie przechodził? Praca, rodzina, tyle spraw na głowie. Na szczęście mam to już za sobą. Żeby zapanować nad stresem i odzyskać energię, sięgnęłam po magnez. Ale nie pierwszy lepszy, tylko Magnum Forte Cytrynian.
Suplement diety Zdrovit Magnum Forte Cytrynian. Dzięki formie musującej i zawartości cytrynianu magnezu jest łatwiej przyswajalny. Działa szybciej i zawiera 100% dziennej porcji magnezu w tabletce.
Magnum Forte Cytrynian. Magnez, któremu warto zaufać.
Pewnie myślisz sobie Visa, firma od kart płatniczych. Ale tak naprawdę to coś o wiele, wiele większego. Visa to sieć, która łączy wszystkich ze wszystkimi innymi. I tak jak kubek kawy pobudza do działania, tak Visa otwiera nowe możliwości. Działa, by każdy z nas mógł brać udział w tej niekończącej się wymianie. Poznaj Visa. Sieć, która działa dla każdego.
Uczucie piasku pod powiekami. Znasz to? To może być efekt suchych i zmęczonych oczu. Zastosuj niebieski Wizik, który szybko nawilży i przyniesie ulgę. Wizik może być stosowany nawet 12 miesięcy po otwarciu. Wizik dla suchych i zmęczonych oczu.
Nie mam czasu na kompletny makijaż, a jednak moja skóra wygląda świetnie. W mgnieniu oka naturalny odcień skóry, 24 godziny nawilżenia. Formuła z kwasem hialuronowym. Naturalnie młodszy wygląd i wyrównany koloryt skóry. Celular krem podkład w poduszce od Nivea.
Przy problemach z dziąsłami coraz więcej osób sięga po pastę Lacalut Active. Lacalut Active chroni przed krwawieniem dziąseł, parodontozą i wyraźnie ujędrnia dziąsła. Lacalut Active sprawdzony przez dentystów. Zaufaj efektowi Lacalut.
Dziękuję, że namówiłaś mnie na te zabiegi. Tego od dawna potrzebowało moje ciało i kości.
Twoim kościom bardziej przydałaby się dieta bogata w wapń i witaminy D3 i K2.
D3 i K2?
Tak.
Aby wapń mógł przedostać się z krwi do kości, potrzebne są witaminy D i K. Dlatego sięgnij po Molekin D3 plus K2, zawierający przebadaną i aktywną formę witaminy K2 MK7.
Molekin D3 plus K2 na zdrowe kości i odporność.
Na zielonej wyspie pełnej pięknych warzyw żyli Tuptuś, Pluto, maskotki jak z marzeń, a Stitch oraz Puła, wcinając owoce, odkryli, że Simba chowa się pod kocem, a z mroźnej krainy wicher lodowaty przywiał Svena na liściu lodowej sałaty.
Warzywa i owoce mają supermoce. Kupuj w Lidlu, zbieraj pieczątki i odbieraj maskotki Disneya dla dziecka. Szczegóły na www.lidl.pl. Disney. Jeszcze więcej zabawy.